Szczęście. Miejmy nadzieję, że coś, jakaś bardzo fajna mapa wypadnie. Na to właśnie liczę. O, bombardment! O. Dobra, idę na sam środek mapy. Dobrze. No i widać, że... O, o Boże, o Boże, ale go podciąłem, nie? Widzieliście to? To był... To, to się właśnie nazywało... Ten... O Boże, o Boże, o Boże. O, o, o. O, hi. Hi, hi, hi. O nie, o nie, o nie. Oby mnie ten nie zemotkował. O nie, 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 nie. O Boże, o Boże, ale sejwito. Sejwito. O nie, ja się tutaj cykam. Nara, spadaj. Spadaj. Nie! No nie, karma mnie dopadła, nie. Karma mnie dopadła.